Bardzo się upraszam. A to bo, bo, bo prezydent Kwaśniewski na koniec swej kadencji dokonuje spektakularnych aktów łaski. Niedługo zacznie uzdrawiać, a jego zdjęcia zaczną płakać słodkimi łzami. Tam, gdzie stąpał, kwiaty wyrosną na śniegu, nawet jakby wierny Kalisz się przeturlał. Na Mikołaja pierwszy ułaskawił skazanego na dwadzieścia pięć lat więzienia Sławomira Sikorę, który upodlony zamordował dwóch gangsterów. Prezydent chce także ułaskawić byłego wiceministra spraw wewnętrznych i A Zbigniewa Sobotkę, skazanego za ujawnienie tajemnicy państwowej i służbowej i narażenie życia policjantów rozpracowujących groźny gang. Mimo pewnych wątpliwości można zrozumieć akt łaski wobec Sławomira Sikory, który odsiedział już dziesięć lat, ale żeby ułaskawić Sobotkę, Sobotkę, który z racji pełnionej funkcji miał chronić takich ludzi na przykład no, jak Sikora przed bandytami, a chronił gangsterów przed policjantami, no wydaje się, że Kwaśniewski ułaskawił Sławomira Sikorę tylko dlatego, żeby mieć pretekst i zasłonę do ułaskawienia Sobotki. Przecież Sikorę mógł ułaskawić dużo wcześniej, a były takie prośby. Okazuje się, że prezydent pochylił się nad losem Sikory, jak wielu twierdzi, tak naprawdę ofiary, dopiero wtedy, kiedy trzeba było ratować przestępcę Sobotkę przed odpowiedzialnością. A tak po prawdzie, to tu najbardziej chodzi o kumpla prezydenta Ryszarda Kalisza, a szum wokół ułaskawienia Sobotki Sikory potrzebny jest po to, by przemknął niezauważony akt łaski właśnie wobec Kalisza, skazanego na grzywnę. Kalisz wpisany na listę skazanych nie może wystartować w wyborach na prezydenta stolicy, a ma chrapkę. I o to tu tak naprawdę chodzi. Koń, na którym jeździ łaska prezydenta, wie, gdzie nałożono owca. No chyba że Sobotka coś wie o Kwaśniewskim i zamknięty się otworzy.